Witajcie moi kochani. Ostatnie czytania to były takie czytania bardzo e, ziemskie, a dzisiaj myślę, że warto zobaczyć w to, co nam ten świetlisty świat duchowy chce przekazać. Czyli mamy dzisiaj przekazy od aniołów. Ja byłabym bardzo szczęśliwa, gdyby te czytania e, miały również dużą oglądalność, jak te e, właśnie takie ziemskie. <laughs> Bo <clears throat> my się za, czasami za bardzo koncentrujemy na tym tutaj ziemskim, a zapominamy o tym, że żeby wszystko tu na ziemi funkcjonowało, to musimy się połączyć również ze światem duchowym, kochani. Świat duchowy e, to jest, czy istoty świetliste e, otaczają nas każdego dnia i nocy. I one są przy nas zawsze i one nas kochają miłością bezwarunkową, w przeciwieństwie do ludzi. Dlatego może warto by było czasami bardziej skierować fokus właśnie na, na anioły, na naszych przewodników duchowych i pozwolić im mówić. Pozwolić im mówić i nauczyć się ich słuchać oczywiście. Kochani moi, i dzisiaj zrobimy sobie właśnie takie czytanie, jaki przekaz mają dla Ciebie anioły, na co warto może zwrócić uwagę, co chcą nam przekazać. I jedno jest pewne, że anioły czy świetlisty świat duchowy zawsze chcą dla nas jak najlepiej. I to jest właśnie ta różnica między e, istotami ludzkimi a istotami świetlistymi. Dlatego może warto czasami e, odwrócić fokus od tych, e, od tych spraw przyziemnych i skoncentrować się bardziej na tym, co świetlisty świat chce nam powiedzieć. A wierzcie mi, czasami jedno słowo, jedno zdanie, jedna rada potrafi otworzyć nam oczy, a dzięki temu możemy zmienić swoje życie. A teraz ruszamy, kochani. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Przekaz od aniołów. Drogie anioły, proszę mówcie.
Anioły mówią, że widzą Ciebie w energii królowej e, mieczy, że jesteś przepiękną, stanowczą, mądrą, również bardzo uczuciową osobą. I co w Tobie bardzo lubią, to jest Twoje poczucie humoru. I anioły mówią, że na ten moment Ty wiesz, co masz robić. Ty wiesz, że czego musisz doświadczać. I mówią, że może czas właśnie zwrócić się w kierunku kariery, spełniania marzeń, właśnie jak te takie typowo takie relacje, relacje z innymi ludźmi, może związki romantyczne. <clears throat> W takiej energii Cię widzą anioły. Co jeszcze powiedzą anioły do Twojej energii? Anioły mówią, że jesteś, pomimo tego, jakiej pięknej energii jesteś, w twojej, w Twoim sercu jest dużo niepewności. Anioły mówią, że potrafisz manifestować wszystko, czego pragniesz. I anioły mówią, że jeśli tylko o coś poprosisz, jeśli będziesz to manifestować, to to wszystko w magiczny sposób do Ciebie dotrze. Na Ciebie czekają, mówią anioły, magiczne początki, nowe początki, coś, co przyniesie Ci wielkie spełnienie. I anioły mówią, odrzuć całą tą swoją niepewność, wszystko będzie lepiej. Tylko musisz podejmować decyzję. Przestań tak dużo myśleć, mówią anioły. Przestań się zadręczać, przestań analizować. Podejmuj decyzje zgodne z głosem Twojej duszy. Odwróć swój fokus od problemów, od zmartwień, od, od trosk i skieruj je w to, co chcesz osiągnąć. Bardzo jest ważne, abyś wróciła do swojego balansu, abyś przywróciła w swoim życiu harmonię.
Może bierzesz za dużo na swoje ramiona, może pracujesz nad kilkoma projektami yy, jednocześnie, może Twoja praca zawodowa, może rodzina, może również inne projek- projekty yy, właśnie wyprowadzają Cię z tego balansu. Powinnaś pomyśleć o sobie, powinnaś zacząć siebie rozpieszczać, czynić coś dobrego tylko i wyłącznie dla siebie, bo to wprowadzi balans w Twoją energię. Na Ciebie czeka piękne połączenie. Dwa serca, które zdecydowały, że będą coś przepięknego kreować. Na Ciebie czeka Twoja bratnia dusza. Nie rezygnuj z tego człowieka, z tego człowieka, który Cię kocha. Na Ciebie czeka, czeka coś naprawdę lepszego. Ważne jest, abyś nigdy nie zdawała się sama na siebie. Czasami warto poprosić kogoś o pomoc. Czasami przyjrzyj się całej sytuacji, a na pewno znajdziesz rozwiązania. Przyjrzyj się wszystkim detalom w swoim życiu. Jeśli podjęłaś jakiekolwiek decyzje, to trzymaj się ich i nie zatrzymuj się, idź dalej. Bądź przygotowana na wszystko. I dla niektórych z Was jest ważne, abyście zadbali o Matkę Ziemię. Walczyli o każde pole, o każde drzewo. Tutaj Archanioł Gabriel prosi Was, nas o zadbanie o przyrodę.
Archanioł Metatron mówi, że ważne jest zdecydowanie, że ważne jest, że ważna jest samokontrola, a wtedy do Ciebie przyjdą sukcesy i one będą uznane. Twoja praca, Twoje zaangażowanie przyniesie Ci uznanie innych. Archanioł Rafał mówi, że teraz jest czas na podjęcie ważnych życiowych decyzji. Ważne jest, abyś wiedziała, czego chcesz i abyś była właśnie w tym kierunku aktywna. I już jest czas, aby uwolnić się od toksyki. Ważne jest, aby zrobić detoks i ciała, i duszy. Archanioł Rafał mówi, że na Ciebie czekają po tym, jak właśnie podejmiesz ważne decyzje, kiedy usunie, usuniesz ze swojego życia toksykę, ciemne energie, kiedy oczyścisz swoją energię, swoją duszę, swoje ciało właśnie od różnego rodzaju trucizny, na Ciebie czekają pozytywne doświadczenia. To będą nowe doświadczenia. Na Ciebie czekają spełnione związki romantyczne. A co się z tym wiąże również? Spirytualne doświadczenia, doznania. Anioł Ariel mówi, że na ten moment nie jesteś w stanie pokonać wszystkich zadań samodzielnie. I dlatego wysyłają Ci pomoc. Pomoc się już zbliża. Ważne jest jednak, abyś przestała negatywnie myśleć. Twoje negatywne myśli, mówi Ariel, prowadzą do tak zwanych Do tak zwanej samowyroczni, czyli w momencie, kiedy myślisz negatywnie i kierujesz cały swój fokus na wszystko, co negatywne, tym samym jesteś dla siebie wyrocznią i w ten sposób budujesz swoją przyszłość. I anioł Ariel mówi, abyś naprawdę zaczęła w końcu pozytywnie myśleć. Archanioł Gabriel <laughs> gratuluje Ci, kochanie, za, za to, ile pracy włożyłaś w swój rozwój. Jest dumny z Ciebie, bo wykonałaś, wykonałaś kawał dobrej roboty. I teraz już jest czas zbudować dla siebie, czy wyznaczyć cele, projekty i właśnie iść za swoimi planami. Na Ciebie czekają, czeka uznanie, czekają gratulacje, dyplomy, stypendia i e, również awansy w pracy. Archanioł Metatron mówi, abyś w końcu uwierzyła w siebie. Słuchaj swojego serca i rób wszystko, co sprawia Ci radość. Archanioł Haniel mówi, że będą w Twoim życiu nadarzały się sytuacje, które będą wszystkie Twoje plany, będą pomagać je realizować. Słuchaj tylko swojej intuicji. Twoja intuicja Cię poprowadzi. Staw czoło swoim lękom i powróć do swojej energii, do swojej siły. A Twoi przodkowie mówią, że chcą, abyś była jak rycerz. Bądź odważna, ale zarazem prostolinijna. Bądź mądra, spokojna i przede wszystkim odważna. Tu nie chodzi o to, aby walczyć. Tu chodzi o to, aby bronić swojego. Aby mieć odwagę powiedzieć nie, kiedy trzeba, aby mieć odwagę postawić zdrowe granice.
Połącz się znowu ze swoimi emocjami. Posłuchaj, co chcą Ci powiedzieć. Przede wszystkim połącz się z energią miłości, z energią serca. I przestań walczyć. Przestań walczyć z innymi, bo w walce nigdy nie ma wygranego. Przestań też się chorobliwie chronić. Połóż, odrzuć swoją tarczę. Bo kiedy się chronisz, to chronisz się nie tylko przed negatywnymi energiami, ale również przed tym pięknym, co chce do Ciebie dotrzeć, ale z racji tego, że się za bardzo chronisz, nie dociera. Archanioł Michał mówi, że dostałaś kosmiczny klucz. To jest Twoje narzędzie podarowane Ci przez anioły. Otwórz te drzwi, które właśnie się przed, to, przed Tobą chcą otworzyć. I decyduj sama o sobie. Nie pozwól, aby inni za Ciebie decydowali. W momencie, kiedy inni decydują za Ciebie, oddajesz im swoją kontrolę nad sobą. Połącz się i otocz się najwyższym światłem ochrony. Niebieska geometria światła będzie Cię chronić. Do Ciebie płynie Boża energia. Ta Boża energia wprowadzi Cię w energię uzdrowienia. Ta energia płynie teraz do Ciebie. Tylko ją przyjmij.
Anioł uzdrowienia. Anioł uzdrowienia prosi Cię, abyś zostawiła wszystko, co Cię obarcza, przytłacza za sobą. W momencie, kiedy wszystko, co Ci szkodzi, zostawisz za sobą, wtedy popłynie do Ciebie uzdrawiająca energia. Uzdrawiająca energia do Twojego serca. Proś anioła uzdrowienia, aby wypełnił każdą komórkę Twojego ciała energią serca. Proś anioły uzdrowienia o pomoc, o wsparcie w momentach smutku i niecierpliwości. Otwórz z zaufaniem swoje serce, aby anioł uzdrowienia wprowadził wszystko, co dobre do Twojego życia. Anioły miłości mówią, że na Ciebie czeka Twoja bratnia dusza. Że powinnaś się w momencie, kiedy ta bratnia dusza pojawi się w Twoim życiu, to staraj się cieszyć się każdą chwilą. Dla niektórych z Was anioły miłości zapewniają ślub, połączenie się dwóch pięknych dusz. I mówią, że będą rozmowy od serca, że będziesz mogła szczerze rozmawiać o swoich uczuciach z drugą osobą. Archanioł Jofiel działa za pośrednictwem złocistego promienia, czerpiąc mądrość ze źródła. Poproś go, by cię oświetlił i pomógł ci połączyć się ze źródłem wiedzy, które nosisz w sobie. Archanioł Jofiel pomoże ci także zdobyć i przyswajać informacje. Jeśli zatem obecnie uczysz się bądź studiujesz, możesz skorzystać z boskiej pomocy. Wezwij Archanioła Jofiela, by udzielił ci siły i wskazał właściwą drogę.
On pomoże Ci usunąć z Twojego życia to, co złe i stać się otwartym, szczerym i pełnym mądrości. Anioły dają Ci znak, że czas, byś przyodział się w złotą szatę mądrości. Wyobraź więc sobie, że otacza Cię złocista poświata i bądź mądry. Afirmacja. Łączę się ze źródłem mądrości, które noszę w sobie. I przekaz od aniołów dla Ciebie na teraz. Idź nową drogą. Wypróbuj czegoś nowego w nadchodzących miesiącach. Odejdź od tego, co jest Ci znane. Wyjdź ze strefy komfortu. Nie poddawaj się, nawet jeśli na Twojej drodze będą postawione kłody. Przemyśl wszystko jeszcze raz. Dlaczego tak się dzieje? I niebawem nadarzy się sposobność. Ważne jest, abyś się tej sytuacji dokładnie przyjrzała. Bo kiedy nadejdzie odpowiedni moment, Ty wyjdziesz z iluzji. Przyjrzyj się, gdzie byłaś cierpliwa w stosunku do iluzji. Co była to, co było tą iluzją. Jeśli nie wiesz, co jest Twoim przeznaczeniem, to może poproś kogoś o radę, o wsparcie. Niektórzy z Was za szybko wpadają w panikę, nie potrafią logicznie myśleć w wielu sytuacjach, a przede wszystkim jeśli chodzi o związki miłosne. Na Ciebie czeka wielki sukces. Tylko musisz w to uwierzyć, że ten moment nadchodzi. Bądź uważna i ostrożna. I zobacz, że teraz w Twoim życiu działa Boże prowadzenie. Dziękujemy aniołom za te przekazy. Myślę, że każdy tu odnajdzie coś dla siebie. A ja Wam, kochani, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Buziaczki.